Robię czystki, suko, bo za dużo brudu, bo za dużo kurek, chcę dobrego moodu. Mój nastrój jest zmienny, za szybko się wkurwiam. To, co mówią o mnie, to jebana bójda. Dużo się zmieniło od tamtego roku. Znowu boli łeb, nie za dużo amoku. Zawsze żyłem w mroku, zawsze ja na końcu. Teraz na mnie fokus, jestem perłą wokół. Jestem tak jak lód, no bo ciągle zimny. Muszę robić muzeo, zawsze w tym pilny. Nadal jebać dziwki, jebać kurwa pilsy. Nienawidzę świata, nie jestem mu winny. On mi winien wiele, zabrał wiele osób. Nie chodzi o śmierć, chodzi mi o rozchód. Kurwa w inne strony, trochę jakby rozwód. Jak mam z tobą zostać, kurwa daj mi powód. Jestem inny od was, udowadniam szybko to, że kocham muzę, nic nowego dziwko. Wchodzę w inny świat, inna rzeczywistość. Jestem inny od was, kieruję ambitność. Jestem elegancki, kurwa to wykwitność. Nawet tak nie boli, nie błagam o litość. Jak mam burdel w głowie, kurwy robią czystość. Mam za duży bagaż, a muszę udźwignąć. Nawet nie poznała, a już chcę oceniać. Wczoraj chciałem zniknąć, w głowie był dylemat. Miałem taki czas, gdy chciałem umierać. Mam dobrych przyjaciół, wsparcie, a nie melanż. Jak chłopaki z Łodzi lubimy aferki. Jak nas widzisz, suko, nie poddawaj ręki. Wiem, że jestem dziwny, wiem, że jestem wavy. Siekam traki, ciągle robię to bez przerwy. Jak chłopaki z Łodzi lubimy aferki. Jak nas widzisz, suko, nie podawaj ręki. Wiem, że jestem dziwny, wiem, że jestem wavy. Siekam traki, ciągle robię to bez przerwy. Ona chciała więcej, a została pustka. Mówisz na nas coś, suko, patrz do lustra. Nienawidzę świata, jestem inny, kurwa, a dla ciebie było to dziwne, kurwa. Robię czystki, suko, bo za dużo brudu, bo za dużo kurek, chcę dobrego moodu. Mój nastrój jest zmienny, za szybko się wkurwiam. To, co mówią o mnie, to jebana bójda. Dużo się zmieniło od tamtego roku. Znowu boli łeb, nie za dużo amoku. Zawsze żyłem w mroku, zawsze ja na końcu. Teraz na mnie fokus, jestem perłą wokół. Jestem tak jak lód, no bo ciągle zimny. Muszę robić muzeo, zawsze w tym pilny. Nadal jebać dziwki, jebać kurwa pilsy. Nienawidzę świata, nie jestem mu winny. On mi winien wiele, zabrał wiele osób. Nie chodzi o śmierć, chodzi mi o rozchód. Kurwa w inne strony, trochę jakby rozwód. Jak mam z tobą zostać, kurwa daj mi powód.